Cześć, jesteśmy w Cinema City w punkcie 44 w Katowicach. To właśnie tutaj będziemy realizować nasz nowy projekt, kanapę filmową. Rozsiądź się wygodnie w swojej kanapie i dowiedz się, dlaczego warto ruszyć z niej tyłek i obejrzeć dobre kino. Do tej pory Układ Zamknięty obejrzało ponad 250 tysięcy widzów. Oparty na prawdziwych historiach thriller twórcy Przesłuchania i scenarzystów Czarny Czwartek Janek Wiśniewski Padł zanotował najlepsze otwarcie krajowej produkcji od czasów Drogówki Wojciecha Smarzowskiego.
A pan mi się nie powinien przedstawić? Kim pan w ogóle jest?
Na miejscu drugim uplasowali się Crudowie, odkrywając świat na nowo, poznając przy tym puszczykiełki, fangołapy oraz krokopsy i inne fascynujące zwierzęta. Jak widać, również i wy odkrywacie świat na nowo razem z nimi.
Nie mieliśmy okazji, żeby poznać inny świat, a nie wiedzieliśmy, że nasz świat wkrótce się zmieni.
Na ostatnim schodku naszego topu uplasował się G.I. Joe Odwet. W filmie żołnierze jednostki wojskowej dowodzonej przez Duke'a walczą nie tylko z ich odwiecznym wrogiem Kobrą, ale również ze strukturami rządowymi, które zagrażają ich istnieniu. Panaceum to prowokujący do wielu smutnych refleksji film na temat kondycji współczesnego świata. Życie pewnej pary diametralnie się zmienia w momencie, kiedy kobieta zażywa tabletkę panaceum. Wtedy dochodzi do niespodziewanych i tragicznych skutków ubocznych. W obsadzie m.in. Jude Law, Rooney Mara, znana m.in. z Dziewczyny z tatuażem, oraz Catherine Zeta-Jones, czyli śmietanka aktorska. Panaceum z pewnością zmieni wasz punkt widzenia oraz nie pozwoli zasnąć na wiele nocy.
How have things been going with you?
I can finally sleep. I have some energy. We had sex.
Whoever makes this drug is going to be rich.
911, what's your emergency? I need help.
Someone's been murdered.
W domu młodego małżeństwa mają miejsce niepokojące wydarzenia. Korzystając ze sztabu kamer i specjalistów, małżeństwo odkrywa, że ich dom jest zaatakowany przez demona. Tym razem w rolach głównych wystąpią Ashley Tisdale, Charlie Sheen oraz Lindsay Lohan. Straszny film od wielu lat parodiuje kultowe filmy, takie jak Incepcja, Paranormal Activity czy też Igrzyska Śmierci, a w tym roku również powieść 50 twarzy Greya.
Kendra?
What?
There's someone out there!
Front door open.
Someone's in the house!
Open.
Okay.
Front door open.
Okay.
They broke in!
Just stay calm. I want you to stay calm.
Underwear drawer.
Shut the hell up!
Nowy film Krzysztofa Łukaszewicza, twórcy Linczu oraz współtwórcy Generała Nila, ukazuje losy białoruskiego opozycjonisty i realia kraju sterowanego przez reżim Łukaszenki. W obsadzie m.in. Dmitry Vincent Papko, Karolina Gruszka oraz Anatolij Kot.
Захарка.
W następnym odcinku będziemy mówić na temat Jurajskiego Parku 3D, bo właśnie będzie można obejrzeć ten film w trzecim wymiarze. W kolejnym odcinku również pojawi się recenzja filmu Niepamięć.